Dobra, moim statywem jest szklanka i kryształ, więc módlmy się, aby nic się nie stało. Hej, dzisiaj sobie pogadamy trochę na temat włosów, ponieważ e, ja sama jak miałam problemy z włosami, szukałam e, odpowiedzi na internecie i mm, niektóre były po prostu takie, że w ogóle mi nie pomogły, a niektóre były takie, że naprawdę pomogły mi. Więc wpadłam na pomysł, że się z wami tym podzielę i dam wam parę rad. Powinniśmy włosy myć dwa razy. Powiem wam teraz, w jaki sposób. Więc tak, na samym początku powinniśmy umyć tutaj górę, ponieważ tu zbiera się najwięcej kurzu i bakterii. A potem dopiero tą część. Jedna z ważnych rzeczy jest taka, że szampon powinien mieć dobry skład i zawsze sprawdzajcie szampony. Wiem, że to się może zdawać głupie, ale naprawdę to może bardzo pomóc. Przy drugim razie jak umyć? No to kiedy już zmyjemy, tą, zmyjemy ten szampon wodą, wtedy dopiero możemy umyć te włosy razem, choć nie powinniśmy bardzo mocno tak jakby trzeć, ponieważ przez takie coś włosy mogą nam się bardzo zniszczyć i połamać. Nie powinniśmy nosić turbanów. Zapytacie się, dlaczego? Dlatego, że e, przez takie coś e, robi się komora, taka ciepłownicza. Rozumiecie, o co chodzi. I przez takie coś e, włosy mogą nam się połamać. E, najlepiej by było, gdybyśmy po prostu wzięli i kupili taki e, specjalny ręczniczek. One są tanie, widziałam na Allegro po dziesięć piętnaście złotych. E, więc taki chyba sobie każdy może kupić. W zwykłym sklepie też są, więc jeśli tylko ktoś, komuś zależy i ktoś może sobie kupić, to bardzo polecam. Sama taki mam. Nie powinniśmy kłaść się z mokrymi włosami. Zapytacie się znowu, dlaczego? Już Wam tłumaczę. Dlatego, że e, włosy nam po pierwsze w ogóle nie wyschną, a po drugie e, włosy po prostu będą nam się łamać. E, I po prostu rano jak wstaniemy, będą jeszcze mokre. Więc e, nie powinniśmy kłaść się z mokrymi włosami. Jeśli już e, Suszyć też ich nie powinniśmy takim bardzo mocnym ciepłem. E, suszyć powinniśmy takim letnim albo zimnym. Choć zimnym nie polecam, ponieważ możemy się rozchorować, więc najlepiej po prostu najpierw wytrzeć lekko ręcznikiem w taki oto sposób, jak pokazuję, a potem wziąć i lekko podsuszyć, ale dosłownie bardzo leciutko. E, jeśli mamy jeszcze czas, to możemy chwilę tak pochodzić, choć tutaj no, odżywki, które mają działać po dwóch minutach, nie działają. Zapytacie się, dlaczego? Dlatego, że każdy składnik potrzebuje czasu, e, przez który będzie aktywowany. Więc jeśli e, na przykład jeden składnik z składu potrzebuje na przykład pięciu minut, to, no to po dwóch minutach jednak nie zadziała. E, więc dlatego zazwyczaj te odżywki dwuminutowe lub od razu e, spłukać można, nie działają. E, mówiąc Wam prawdę, sama takich używałam przez ogromnie długi czas, ale nie, niestety one nie działają. Gdyby działały, to to byłby cud. Punkt chyba piąty, jak dobrze pamiętam. Nie powinniśmy szorować ręcznikiem włosów. Zaraz Wam pokażę jak. Jak mamy tutaj ręcznik, specjalnie go przyniosłam, to nie powinniśmy robić coś takiego, tylko tak lekko e, przygniatać, można to tak nazwać. E, dlatego, że jeśli tak e, szorujemy, to włosy nam się łamią. Dlatego, że tak jakby włos jest wtedy do góry, otwarty jest i po prostu jest bardziej podatny na łamanie się. Więc nie powinniśmy tak właśnie szorować. Uznałam, że jeszcze Wam pokażę raz. Uznawając, że tutaj są rozpuszczone włosy, robimy coś takiego lekko, a nie bierzemy tak i szorujemy tak. Nie będę szorować, bo nie chcę sobie psuć włosów, ale chyba rozumiecie, o co chodzi. I szóste, nie można mm, e, nosić bardzo mocno spiętych e, włosów. Na przykład jakiś kitek lub e, na przykład koków. Nie powinniśmy tak bardzo mocno ściskać, dlatego że przez e, no, takie coś po prostu niszczy nam się włos. Tu.
Jeśli chcecie się więcej dowiedzieć na ten temat, na ten temat, to zapraszam Was na mojego Instagrama, tam możecie do mnie napisać i się zapytać, e, ponieważ tutaj pewnie będę miała wyłączone komentarze, jak zwykle, dlatego że YouTube mi wyłącza. Więc tak, jeśli odcinek Wam się spodobał, to zostawcie subskrypcję i lajka. E, I to tyle. Pa!
Instagram macie w opisie. I inne social media.